Siemanko w tym nowym dniu. Dzisiaj znowu zasuwamy. Yy, Marcinek przyjechał tutaj wszystko doglądnąć na czas. I teraz tak. Yy, wy tej rozdzielni wczoraj nie widzieliście, bo było ciemno. Jest tutaj yy, sterowniczek najnowszej generacji od razu z Wi-Fi. Ja wam mówiłem o tych telefonach, normalnie jestem uwalony. Poczekajcie, zaraz odpalę się znowu. Dobra, jestem po telefonie yy, i teraz tak, słuchajcie, jest tu najnowszy sterownik yy, od razu z wbudowanym Wi-Fi, ja wam to wszystko pokażę. Yy, do tego dajemy skrętkę internetową yy, cztery razy, żebym się nie pogubił, cztery razy, no, bo to jest ważne, to jest ważne, dlatego wam tą wiedzę chcę przekazać. Yy, cztery razy dwa, ale słuchajcie, bardzo ważna rzecz, że to jest ósemka, osiem yy, milimetrów czy coś tam. Słuchajcie, bo są połówki i są ósemki. I teraz tak, yy, żebyście mieli wiedzę, nie każdy instalator ma taką wiedzę. Mój ma, jak zwykle, moi instalatorzy są dobrzy. Yy, żebyście wiedzieli, że jeżeli ciągniecie taki kabel yy, sygnałowy i on jest tam nawet do pięćdziesięciu metrów, to nie dawajcie połówek, bo no to jest słabe. Wiadomo, później je można mostkować, ratować się, można dokładać drugi, można je jakby skręcać, zrobić jedynkę z tego, ale od razu dajcie porządny, dajcie zero ósemkę, wtedy na pewno wiecie, że to wszystko jest bardzo dobrze zrobione, bo jak wiecie, na odległościach wszystko traci swoją przepustowość sygnałową i tak dalej. Także tu idzie na grubasa zero ósemeczka. Przepuszczamy, wkłada, wkładam go w arota pięćdziesiąt metrów, lecę do zasilania do skrzyneczki. Jak widzicie, cała instalacja jest zrobiona, tam doszedł następny halogen yy, z czujką. No i widzicie, jest dużo kabli wyprowadzonych, ponieważ jest też oświetlenie yy, rozgałęzione na dwie strefy ogrodu, czyli podświetlenie drzewa, yy, podświetlenie tarasu, podświetlenie yy, muru tam pod ścianą na lampy zero osiemdziesiąt, osiemdziesiąt centymetrów, prawie metrowe. No i tak to wygląda. Będziemy zakończać tutaj sekcję w tej chwili. Będziemy le- lecimy od tamtej strony po kolei w głąb. No i co? Będę wam pokazywać. Wziąłem sobie wczoraj w nocy pod laserem, zaznaczyłem wszystkie wysokości, bo to jest bardzo ważne. Czyli musicie wiedzieć, gdzie będzie wasze docelowe zero, żeby ustawić na takiej wolnej powierzchni dysze, żeby później się z nimi nie męczyć, ich nie wykopywać, ich nie obniżać, ich nie podnosić. Tym bardziej, że dysze też się znajdują na środku yy, ogrodu. Także no jest ciekawie, lecimy, tu trzeba japę wykopać, trzeba całą skrzynię wrzucić, trzeba podłączyć dodatkowe zasilania wody w dwóch punkt, punktach na, punktach na ogrodzie. Także naprawdę lecimy na grubasa, powiem wam.
No i co? Jestem mega zadowolony. Etap potężny. Ciekawy jestem tego ogrodu, tych wodotrysków, jak to wszystko będzie wyglądać i jak ta trawa finalnie sportowa chyba będzie miodzio. Do następnej wrzuty. Yy, minęło trochę czasu, pokazuję następne postępy. Instalator yy, posprawdzał, yy, jak to wszystko yy, były szpilki nabite, także działam dalej. I co tutaj? Tu, tu zostały zrobione wszystkie kąty po to, żeby symetrycznie przenieść wszystko na drugą stronę. Czyli wiadomo, że jest ciężko odmierzyć, bo tu są spady i tak dalej, i tak dalej. Także jakby wytyczycie sobie od krawężnika wszystkie odchylenia, które są i przenosicie równolegle na następną stronę. Po to, że jak mówiłem, jak z góry będziecie widać, wszystko musi być równolegle do siebie. No to także, no co tu więcej? No chyba na tyle. Jeśli chodzi o później docelowe wysokości, to zawsze będzie można e, lekko podnieść i opuścić, ale instalator zaleca, żeby była dysza, jak już nie wiecie naprawdę e, docelowego poziomu, bo są jakieś skosy, to żeby ona była ciutkę niżej, bo łatwiej ją podnieść, wyciągnąć, niż ryć i podkopywać, nie? Jeśli wiecie, o co chodzi, to, to tak róbcie. Jeżeli będziecie zakładać sobie nawodnienia, to i tak musicie wiedzieć, o co chodzi, bo inaczej się nie da tego wytłumaczyć. Co jeszcze zaszło? Zostało wyryta japa do całej rozdzielni, która będzie tutaj pierwsza przy tarasie. Została dopuszczona ta skrętka internetowa gruba, o której Wam mówiłem. I to w tej chwili jakby jest cały proces instalacji. Tutaj nie idzie zasilanie prądowe, tutaj idzie skrętka internetowa o grubej mocy, że tak od siebie powiem. No i dobra, co? No to na tyle, działam dalej, następne postępy Wam pokażę. Dobra, wszystko sobie sprawdzam. Zobaczcie w ogóle tutaj, jaki makaron jest. Jest tych przewodów naprawdę bardzo, bardzo dużo pod, pod ziemią. Jeżeli dodatkowe jeszcze wyjście na węże, także pięćdziesiąt zraszaczy. Dzieje się pod tą ziemią. Tego nie będzie widać, ale uwierzcie mi, że dzieje się. Jest tego multum. Mam skończone dwie sekcje, czyli będę je podłączać w tej chwili. No i co mamy? Wypro- o, wyprowadzę sobie jeszcze, bo sobie przygotowałem, kochani, na wyjście i wejście wody. Czyli będę sobie montować je tutaj i obcinać sekcję i podłączyć do elektrozaworów. Od pierwszego do czwartego, ale że dwie mam zrobione, to lecę dwie. Ja się troszeczkę z tym motem, także mi wybaczcie, bo ja to muszę dokładnie sobie Wszystko porobić, poprzymierzać. Rurę obetnijcie zawsze ciutkę więcej, a możecie ją skorygować w wykopie. Wiecie, o co chodzi, żeby nie, żeby nie czasem za krótka, bo wtedy będzie problem. Nie zapomnijcie skrzynkę głębiej wsadzić, później ją, znaczy przy całym zasypywaniu będziecie ją wyciągać. Ja akurat tutaj mam pod skosem, także ją jak już sobie poprzykręcam, sobie ją ustawię i ją sobie zasypię. O geowłókninie nie zapomnijcie, albo agrotkanini na zewnątrz, żeby wam nic nie wychodziło. No i dobra, ogólnie działam z tym. Przycinam sobie sekcję pierwszą. Upewniam się, że to jest sekcja pierwsza, żeby nie było żadnego fakapa. Tu jest sekcja druga, to tu jest sekcja pierwsza. Standardowo nie zapomnijcie wygradować, żeby uszczelki wam się nie podwijały. Powiem wam, kochani, że to jest tyle roboty, że bez kitu najlepiej wziąć fachowca i zapłacić firmie, niech przyjdzie zrobić to kompleksowo. No ale jeżeli macie troszeczkę zdolności manualnych, tak jak ja, to możecie oczywiście sobie popróbować. No ale i tak musicie to zrobić pod jakby instruktora, instruktora oczami czy rozmową, bo tu jest naprawdę można bardzo dużo błędów popełnić. Weszło ładnie, mocno. Kurczę, wiecie co? Ja to może wykręcę i się upewnię na pierścieniu, bo jednak nie chciałbym, żeby mi tu zalało to wszystko. No jest, jest ładnie. Można przykręcać śmiało. Jest to, kochani, roboty, ale jesteście w stanie to zrobić. Czekajcie. Fajne te rurki, to wszystko jest, bo nie trzeba yy, żadnych paków, nic robić. Wszystko jest tak dopasowane do tego nawodnienia całego, że tylko skręcacie i te wszystkie uszczelki dobrze trzymają. Dobra. Tak. Mamy połączoną sekcję pierwszą. Robię przymiarkę sekcji drugiej.
Ok. Gradujemy. Powtarzalność, kochani. Powtarzalność. I wprowadzam, wprowadzam dwójkę. Rozkręcam na maksa. Wciskam. O, czułem, że weszło. I zakręcam. Możecie przypie- przyspieszyć bez sprawdzania dodatkowego, bo jeżeli i tak by, yy, by było źle wkręcone, to uwierzcie mi, że to wam wyszczeli, bo jest tutaj potężne ciśnienie. Jest to dokręcone. I teraz wyjście, wyjście i wejście wody, yy, czyli tak zwane zasilanie. Żebyście mieli to kolanko na zewnątrz i weszli z rurą w linii prostej. Dalej mnie łapa boli od tych wykopów. Muszę rozkręcić. Nawet nie mam siły tego wepchnąć i sprawdzić. Ach. Dobrze jest. Dobra. Tu jest jedno zasilanie. No i tu buduję kolanko. Co, kochani, wydawało się łatwe, nie? Że parę przewodów puścicie i wszystko gra. No jest to łatwe, jak się wie, co się robi. O, w ten sposób.
No dobra. I tak wygląda przygotowana skrzynia z zasilaniem do wody i z dwoma podłączonymi sekcjami. Także lecę następne, bo jest i tak bardzo dużo zrobione, a to nawet nie jest... No dobra, jest połowa wyprowadzona i to dopiero ze pierwszej skrzyni, a jeszcze mam całą do zmontowania taką drugą. Jestem bardzo ciekawy, jak to wszystko będzie hasać, jaki będzie pobór wody, yy, ile hektolitrów musi być yy, zmarnowane, żeby powstał piękny trawnik. To do następnej wrzuty. Ja pierdzielę, słońce nawala, a ja dalej z tym walczę. No i teraz wam powiem tak, wszystkie sekcje zostały podłączone, czyli cztery sekcje, trzy sekcje idą nawodnienia i jedna sekcja idzie linia kropelkowa na dwie strony skarpy. Z następnej rozdzielni będzie wypuszczona e, też trzy sekcje podlewania i jedna sekcja linii kropelkuj-, kropelkującej sto metrów na e, tuje, podlewania tui. Zobaczymy, jak to wszystko będzie ciągło. E, no i co, w tej chwili zakupuję, jest geowłókniną wyłożone pod spodem, poziomuję, wy, wypuszczam skrzynkę do góry. Jeszcze muszę sporo wypuścić, bo nie wiadomo, co tutaj będę dawać. Kurczę, może jakąś korę, może nie wiem, zobaczę. To ją wypuszczę do góry. Najwyżej będzie dekielek wystawać. Mniejsza z tym, bo to nie jest nigdy ten. Dobra, poziomuję, pionuję. Znaczy pionu to nie będzie miało, no bo idzie pod skosem i zasypuję. Także działam, działam, jeszcze raz działam. Do następnej wrzuty. Tutaj jeszcze e, odpalam kamerę powiedzieć, bo instala-, instalator doradza, żeby to miało ręce i nogi. I ja też nie ukrywam, że mi się to podoba i tak chciałem, żeby była jakby odpalana sekcja widowiskowa, czyli cały główny trawnik. I teraz na jednej sekcji e, będzie się podlewało e, dysze, sześć dysz dookoła, czyli po bokach pierwsza, druga, trzecia. Później na końcu czwarta, piąta, szósta, czyli całe będzie, całe będzie jakby lane do środka, a następna sekcja będzie lane tylko sam środek. Myślę, że jest super podzielone, myślę, że będzie super efekt. Po to, że jak moja żona będzie się opalać naked, bo mamy wszędzie ogrodzenie, ja po prostu to włączę i będę patrzył, co się dzieje, a wy razem ze mną. Żartuję, wy nigdy tego nie zobaczycie, ale ja to zobaczę. Do następnej wrzuty, działam.
Okej. Zobaczcie, słuchajcie, ile połączeń i teraz, żebyście mieli obrys, ile tu jest rur wsadzonych. I chciałem wam powiedzieć, że mam zakończone e, cztery sekcje e, podlewania, czyli cała prawa strona i cały tył zrobiony. I jedna sekcja linii kroplujących, które jest e, ten cały taras. Tak to wygląda. No i co? Lecę dalej. Nie poddaję się. Dużo kręcenia, łapy bolą, bo to trzeba skręcać. Trzeba dobrze po to dokręcać wszystko. Mam już od razu sobie tak rozłożyłem kable, gdzie będę wyprowadzał prąd, jedno gniazdko tam, mocne, czyli tam normalne te standardowe dwieście trzydzieści i oświetlenie będzie dzielone na dwie sekcje, czyli jedna będzie oświetlona skarpa cała, a drugie oświetlenie będzie pod murem, także jak wam mówiłem, ale to wszystko zobaczycie, także do następnej wrzuty. No dobra, moje gołąbki, zakończam ten film tutaj. Odpalę wam jeszcze środkową sekcję, żebyście zobaczyli tą taką, wiecie, fajną, bo te boczne to są. Żebyście widzieli, tam woda jest otwarta. Żebyście widzieli, jak to mniej więcej będzie wyglądać. No i co, ja dalej działam, ale już nie będę nagrywał, bo będę skrzynkę przykopywał. Kurczę, no to też są jakieś niby nieważne, ale ważne etapy, powiem wam, ponieważ nie możecie wrzucić do skrzynki, do rozdzielni piasek zwykły, bo będzie trzymało wilgoć i będziecie mieli skropliny w skrzynce. Niby banalne, ale nie banalne. Możecie wrzucić żwirku, możecie wrzucić piasku, ja go mam tam na tacce, i zasypujecie skrzynkę typowo, słuchajcie, tym piaskiem, który nie trzyma wilgoci. Tak to wygląda. No co to ja tu mam? Tu mam kontakty, przydadzą się na przyszłość. Te dwie skrętki wypuszczone. Jedna zero pół do krótkiej rozdzielni tutaj i zero osiem gruby kabel do pięćdziesiąt metrów dalej rozdzielni, żeby sygnału nie traciło.
<clears throat> Tutaj jest puszczone pod. Tutaj będzie ładnie zasypane, zakamykowane. E, geowłóknina i kamyki e, koloru antracytowego. Tak sobie wybrałem. E, z, do dwóch centymetrów. Big Bag tonowy e, jest w stanie pokryć e, szesnaście metrów kwadratowych, także zawsze musicie sobie przeliczyć, czy opłaca wam się wziąć Big Baga, czy po prostu potrzebujecie tyle kamieni, że wrzucicie sobie w workach pakowane, bo może potrzebujecie akurat trzysta kilogramów, ale chodzi o to, żebyście wiedzieli, że jeżeli granulacja jest do dwóch centymetrów, cztery centymetry jest przysypane, no to mówię, to wychodzi szesnaście metrów kwadratowych. Czym większy kamień, tym jest inny przelicznik. I że ja tutaj będę kładł dwucentymetrowy, bo taki mi się spodobał. E, także wszystko zobaczycie, bo ja jeszcze nie obliczałem, ile go potrzebuję, ale będę go zakupywać i będę robił to na bóstwo. Geowłóknina i kamyk. Tu jest ten piach do tej rozdzielni, czeka. E, to akurat powiem wam szczerze, że znajomek mi go przywiózł. E, właśnie pod tą okazję, chociaż miałem tam pełno piachu, ale, ale co perfekcyjne to perfekcyjne, bo nie wiadomo, czy tam znalazłbym jakąś kubkę, żeby był typowo czysty. Także przyniósł mi, przywiózł mi w trzech workach od ziemniaków i wrzuciłem do taczki. Ja to taki wariat jestem. Wiem, że niektórzy by zasypali byle czym i w dupie by to mieli, ale ja muszę spać spokojnie. Może wariat, może debil dla niektórych. Różnie mnie impretujecie. Tak się mówi chyba? No nie, nie wierzę. Znowu telefon. Ja nie ujadę. Ważny telefon, zaraz się odpalę. No halo, co tam? Dobra, e, wszystko załatwione. E. Także odpalam, pokażę wam, jak to fajnie wygląda. Która to była sekcja? Odpaliły się. Oj. sto procent pokrycia jest i tu mamy po rogach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I to jest sto procent pokrycia.
No i jeszcze mamy dwa w środku na następnej sekcji. trzysta sześćdziesiąt i plus dziewięćdziesiąt po bokach. I na tylu zraszaczach jest e, jakby puszczony e, środkowy ogród, czyli sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć zraszaczy na, na głównym. Tak to wygląda. No dobra. To na tyle moje gołąbki. E, ja walczę dalej, chociaż powiem wam, że łapa mnie boli, e, nogi mnie bolą. Mam dosyć, no mam dosyć, powiem wam szczerze, ale ten efekt finalny mnie tak ciśnie mocno na duchu, że chyba to mnie popędza tylko, ten efekt finalny. Chcę to szybko skończyć. Myślę, że w dwa tygodnie to jest taki realny czas. Wyrównać, nawieść przesianej ziemi. Nie wiem, czy się powtarzam. Siać trawę i korzystać już na maksa. Dobry plan? <laughs> Napiszcie w komentarzu. I co? Działam, działam. Jakąś anegdotkę wam wrzucę? Nic mi do głowy nie przychodzi, także na razie cześć. Bawcie się. Bawcie się, kochani, w swoich własnych gniazdkach, na które ciężko pracowaliście, bo wiem, że ludzie mi oglądają, którzy się budują. Życzę wam wytrwałości i najważniejsze, żebyście się nie wykoli-, wykoje-, wykoleili po drodze, budując swoje wymarzone domy. Cześć. Nie zostańcie wykoleńcami.